Bycie nauczycielem w kształceniu komplementarnym nie jest sprawą łatwą. To fakt. Nauczyciel nie jest tu bowiem tylko mędrcem, który wypowiada maksymy. Nauczyciel przyjmuje różne role w procesie kształcenia komplementarnego. Może być ekspertem, ale może być również trenerem, który zawodnika w trudnej dyscyplinie nauki zachęca do coraz efektywniejszego wysiłku. Może być facylitatorem, który pobudza, stosując niedyrektywne metody nauczania, proponując dyskusje czy pracę w małych grupach. Może być też mentorem, który organizuje zróżnicowane sposoby kształcenia, pomaga ustalić jego cele, a także opracować wspólne strategie jego, ich realizacji. Wreszcie może być mistrzem, który jest przewodnikiem w kreatywnym działaniu. Pomaga współprzeżywać świat, pomaga współprzeżywać wartości, potrafi je eksponować, ale również pomaga je interioryzować. Owa gotowość do zmiany jest kluczowym, kluczową umiejętnością nauczyciela, aby umiał określić, jaka rola jest w tym momencie najlepsza i taką rolę przyjąć. Żeby to mogło mieć miejsce, nauczyciel musi również odnajdywać radość w tym, co robi. Musi czerpać satysfakcję z odnajdywania w swoich uczniach wciąż nowych ich potrzeb i przekonanie, że umie je zaspokoić w sposób właściwy i skuteczny, daje mu niekłamaną radość.